Pracujemy i żyjemy wśród ludzi, naszych przyjaciół, znajomych i jest w nas chęć podzielenia się Ewangelią, ale gdy nie znamy tych ludzi, boimy się przekroczenia tej bariery, żeby zacząć mówić o Ewangelii. Chcemy najpierw nawiązać dobre relacje, ale gdy te relacje zostaną zbudowane, to później myślimy, jak zacznę mówić o Jezusie, to popsuję te dobre relacje. Czy jest jakiś sposób, że można robić to w sposób naturalny, żeby nasi przyjaciele nie traktowali nas i nie czuli się, że są jakimiś obiektami sztucznej techniki, którą my jakąś tam próbujemy uskuteczniać? Chciałbym zaproponować Tobie uczestnictwo w warsztatach Opowiedz światu o Jezusie. Chcemy to mieć w ostatnią sobotę stycznia i w pierwszą sobotę lutego na Zagórnej. Zajęcia będą trwały przez cztery godziny na tym pierwszym spotkaniu i drugim. I nie bój się tego, że będziesz musiał słuchać przez cztery godziny jakichś mniej czy bardziej interesujących wykładów. To będą zajęcia warsztatowe. Będzie sporo rozmów, rozmów w dwuosobowych grupach, w czteroosobowych grupach. Będziemy poruszali takie tematy, jak dzielić się Ewangelią, jak robić to w sposób naturalny, dlaczego modlitwa jest ważna przy dzieleniu się Ewangelią, jak wybrać te najistotniejsze rzeczy, które stanowią przekaz Ewangelii, jak odpowiadać i zmagać się z trudnymi pytaniami, które ludzie stawiają, gdy prezentujesz im Ewangelię, gdy próbujesz mówić im o Bogu. Te i wiele innych jeszcze tematów, w sumie jest ich dziesięć, będą poruszone na tych dwóch spotkaniach, czyli na pierwszej sesji zajmiemy się pięcioma pierwszymi, na kolejnych następnym, następnymi pięcioma. Chciałbym, jeżeli już się zdecydujesz, żeby w tym uczestniczyć, żebyś był na każdych zajęciach. Każdy z uczestników dostanie taki krótki podręcznik, który będzie podsumowaniem treści, które będziemy chcieli przekazać, których będziemy się uczyli. Więc chciałbym, żebyś był na każdych spotkaniach, żebyś był punktualny i nie zmarnujesz tego czasu. I myślę, że otrzymasz takie informacje, które będą tobie pomocne każdego dnia w takim naturalnym dzieleniu się Ewangelią z tymi, których Pan Bóg stawia na twojej drodze, z najbliższymi, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Więc zapraszam na Zagórną. Więcej informacji na zet dziesięć kropka p l.